Pokona bramkarza, czy też bramkarz przeczyta jego zamiary? Niesamowita obrona! Bramkarz górą!
Strzelec jest załamany, bramkarz zachował się naprawdę fantastycznie.
Ibrahimowicz uderza! Piłka ląduje w siatce, gol! Świetnie obronił, nie ma gola!
Strzelec się teraz pewnie zastanawia, co by było, gdyby strzelił inaczej.
Rui Patricio, ależ on to obronił! Świetnie wykonany rzut karny, brawo! Nie trafia do bramki!
Nie wyglądał na zbyt pewnego siebie.
Poprzeczka!
Zabrakło mu trochę precyzji.
No, przygotowuje się starannie do wykonania rzutu karnego. Fatalnie zmarnowany rzut karny.
Zabrakło koncentracji w decydującym momencie.
Czy będą się cieszyć ze zwycięstwa po tym rzucie karnym? Nie, nie ma gola! Brawa dla bramkarza!
Fantastycznie zareagował, obronił strzał z rzutu karnego, to nie byle co.
Bezbłędnie! Losy tego spotkania zależą od tego rzutu karnego. Nie wytrzymał presji, myli się z 11 metrów i to ich kosztuje awans.
A druga drużyna się cieszy, liczyli na błąd i się doczekali.